O, w końcu.
Zaraz, czy jak wy zadajecie damage, on jest w mojej zonie, tak, boss, tak?
No on jest u wszystkich.
No tak.
Tylko Wojtaszek nie ma do niego dostępu.
Tylko Wojtaszek jeszcze nie ma dostępu.
Aha, dobra, to e, kto pierwszy zadał damage bossowi? Oprócz mnie.
No ty.
Ale kto pierwszy oprócz mnie? W sensie, jak stargetował coś.
No, Elektro. Delert. Delert.
To weź sobie dodaj jeden energii damage.
Ja mu, ja mu nie, ale ja mu nie zrobiłem damage'a, ja go tylko po tarczy posmyrałem.
Ale to nie musi być damage, tylko target. Tylko target.
Ja go tylko posmyrałem po tarczy.
When another player targets an enemy in your zone. Stargetowałeś go, stargetowałeś. Dostaj sobie jeden energii. Ja się tego gówna pozbędę.
Eee, I teraz tak, ja sobie... Już ma to elektro na sobie.
No już tak, tak nie, nie, nie odpaliliście go, to tak.
Mhm.
No, no nie odpaliliśmy, a nie ma tokena.
No to dobrze.
I teraz tak, co mi jest bardziej na rękę? Wyciągnąć z kubki. Yy, tak, wyciągnąć z kubki jest mi bardziej na rękę.
Ciągnę kartę.
Wyciągam, czyli używam tego, applyuję mu jeden cryo.
No, nice.
A może mu ktoś właśnie też zaplayować coś, co nie jest kraju?
Applyuję mu cryo.
Ja mogę mu, ja mogę mu zaplayować geo.
I kolejne dwa shieldy mu złażą.
Dobra, to ja zniszczę resztę shieldów. Eee, trzy damage'a mu zadaję.
A to jest po prostu trzy damage'a.
Ale czym?
Trzy damage'a, no to niszczę dwie tarcze i jeden damage'a.
Nie, to jest po prostu jeden damage'a.
Nie.
No jeden damage'a, ale tarcze schodzą.
Nie.
No nie. Reakcje tylko rozwalają tarczę.
Aha, okej. To bez sensu.
Czyli po prostu tylko jeden damage'a mu robisz.
No dobra.
No to przemyśl ten ruch.
No, no ale i tak muszę się pozbyć tych, pozbyć tych rzeczy.
No ale możesz poczekać, aż my coś zrobimy.
No dobra, no to ten, to czekam.
To mówię, może ktoś mu narzucić jakiś ten, jakiś element, co nie jest kraju?
Mówię geo mogę.
Eee. A, bo ja mi przerwaliście ten tok myślowy, ja muszę te wyciągnąć. Karty śmieszne.
Mogę applynąć mu geo i mogę kogoś garnąć za trzy i dać dwa energii.
No to okej.
I mam też pillar.
No to o. No to mi możesz dać i weź nałóż to na niego.
I ja mu mogę znowu zbić. <laughs>
Nie no, to ja zbiję. Bo chcę podleczyć
Czy to
A masz cryo?
też.
jest inna karta? Spokojnie.
Bo chcę, chcę coś podleczyć. No to nakładasz to Geo czy nie?
Tak, tylko mówię, że to jest inna karta niż ta, co daje garda i energię, tak?
No dobrze, no wszystko jedno.
Czyli po prostu... A jaki, jaki damage robi ten Geo czy nie?
Jeden.
Ale Pierce?
Jeden, a nie, a nie...
Pierce czy zwykły?
No Pierce.
A ty tego nie ulepszyłeś, Wojtaszek?
No to okej.
Halo, czemu tego nie ulepszyłeś?
Bo wtedy nie drawujesz karty.
A, okej.
Okay. Dobra, czyli to ma... To ile ma H P? dziewięć, siedem... Ty masz tylko trzy H P, Wojtaszek?
No tak, no.
No to czego nie mówisz?
No.
Jakby co to dwa lin wali po pięć.
Mówiłem.
To nie mówiłeś nic.
Mówiłem.
No to ja nie słyszałem, nie wiem, czy ktoś słyszał.
No to dobra, to trzeci ultimate poleci. Poleczę, leczę cię za dwa. Ciebie, siebie leczę za dwa i rozwalam mu te dwie tarcze. I cię podlecz za dwa.
Dobra, można go zacząć klepać.
Nie, teraz możesz go klepnąć, Elektral.
Ja? Trzy damage'a wchodzi w niego. Mm, i kolejne trzy damage'a.
Poczekaj, bo ja tutaj muszę zrobić jakiś big brain plays. Eee,
Kurwa, burn pociągnąłem, ja pierdolę.
D...
Ktoś chce jakąś reakcję na nim wykonać? Jakąkolwiek?
No już nie mam kart.
Tak, ja, to ja wykonam na nim elektro.
Poczekaj, ale, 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 b, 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 poczekaj, poczekaj.
Ja mogę na nim, ja mogę na nim geo dać.
Ty chcesz wywołać na nim elektro, czy po prostu postawić, żeby było?
Nie, postaw... Znaczy, jak chcesz, no.
Bo jeżeli...
A ty, ty Wojtaszek, a ty swojej kostki nie możesz nic zrobić?
Bo, bo moja...
Co?
Ty z tą swoją kostką nic nie możesz zrobić?
Pół kostku. No nie, no.
No kostkę masz <laughs> dalej.
No mówię już od dwóch tur, że nie mogę nic z nią zrobić.
No bo pamiętaj, <laughs> pamiętaj, że ona też cię bije co turę.
No tak, no dlatego tyle H P straciłem.
A, no to czyli...
Kurwa, mam dziewięć życia. A ja nie mam nic, co mogłoby napierdzielać w innych ludzi.
Czyli jeżeli nie będziesz miał osiem, znaczy nie, sorry, dziewięć, no to przegrywamy grę.
Czy ja mam, ja mam garda za trzy z...
Yy, poczekaj, Wojtaszek, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja ci mogę tą kostkę wpakować osiem damage'a tak po prostu. Teraz. Jeśli bardzo byś chciał.
Ona musi zginąć w tej turze, bo się podleczy.
No...
No dobra, ale osiem to jest dziewięć bez jednego, więc pytanie, czy Wojtaszek ma jeden.
No tak, no ale Wojtaszek mówi, no ale właśnie Wojtaszek mówił, że nie ma jak zadać damage'a jej.
Mam, no. No, znaczy...
Mówi, że nie ma jak zabić, a nie jak ma zadać damage'a.
No właśnie. No ogól...
To jest różnica, więc...
jeden D M G to to mogę zrobić, tak?
No to go.
Poczekaj, to ja muszę rzucić ulta tej Euli. Yy, I to działa tak. cztery energii, cyk. Rzucam... Yy, rzucam po prostu... A nie, czekaj, bo to jest na koniec tury, to poczekaj, to na koniec tury to walnie w tą kostkę. Yy,
No to tak czy inaczej może. No.
Ale to potrzebujesz jakiejś reakcji do tego, czy nie?
nie.
Bo ona się leczy na początku.
Czyli ja mogę sobie zrobić georeakcję.
Yy, możesz sobie z niej geo zrobić, nie ma problemu. Ja użyję jeszcze overheata, tak po prostu, bo why not? Trash i draw two, dobra, pyk.
Ech.
Dobieram dwie. Fajnie, fajnie.
I discard od razu możesz przerobić chyba. A nie, bo w sumie jak wyrzucisz dopiero, okej.
I teraz tak. Apply cryo, they deal three. A tu jest apply cryo.
A to w ogóle... Uuu, to aż dwa mi nakłada, to poczekaj, dobra. To ta kostka dostanie one shota wtedy, tak czy siak. Czyli walę w Dwalina za pięć wtedy. Eula dostaje dwa tokeny Cryo. Zeżarło.
Głodna dziewczyna, no.
I ja już nie mam A P w tej turze. Yy, a, czekaj.
Mogę dwa razy elektro apply'nąć na tego Dwalina, albo...
A, no i, no i ten, Cryo na Dwalina jeszcze. To jeden burn do wora. I w sumie drugi też. <laughs> Bo już dwa razy zaplajowałem.
Mogę teraz elektro zrobić na tym Dwalinie?
Możesz, jak bardzo chcesz.
No dobra, no to robię.
A robi taki damage?
Elektro dwa.
Tak, jeden.
Ale nie, po prostu karta sama w sobie robi damage.
A,
Jeden, karta robi jeden i elektro dwa. Energia plus jeden.
No tak.
No i drawuję kartę.
Nie, to w sumie nie tak, tylko tak. No to trzy damage'a.
Dobra, w, mogę nashieldować sporo w tej turze. Wait, jak to?
a kogo?
Zabijcie tą kostkę, czy ona już umiera.
Ona umrze na koniec naszej tury. Nie trzeba już nic z nią robić.
Okej. Okej.
Um, ja mogę tak, mam dwa, mam, mogę dać e, screena jednego, czyli trzy garda i dwa energii dla kogoś i mogę dać e, pillar, czyli trzy garda i dla dwóch.
To mi możesz dać.
Ja potrzebuję, ja, ja już nic nie potrzebuję.
E, no to...
Jeśli kostka umiera, to ja sobie dam screena i będę miał pięć, wytrzymam atak Dwalina, więc jakby już pillar mogę dać dla kogokolwiek.
No ja nie mam żadnego shielda.
To Dawidowi możesz dać w sumie screena. Chyba. Bo...
Też dwa energii daje, nie?
Tak, to też.
A nie lepiej właśnie Elektralowi, bo on ma, bo on ma sześć
I so, tobie też, tobie też.
Mm.
energii.
Daj, nałóżcie Geo na bossa. Ja pozbędę się burna z mojej ręki.
No to pilarem zaraz Wojtaszek nałoży, ale... Ale jak ty chcesz burn...
To nie mogę pilarem nałożyć na niego chyba.
Czemu Geo akurat?
No bo chcę użyć karty, ta karta ten.
No jak to? A, bo masz kostkę, to nieważne, to na kostkę nałoży, to nie.
To w następnej turze.
Kurwa, następny burn. Dwa damage'a.
Na tarczę najpierw jak masz.
Nie mam.
Ale nie, no jeden, bo to jest...
Dwa, bo drugi pociągnąłem już tej tury.
A, okej, dobra. No to na Elektrala.
<laughs>
Nie no, energia mu się bardziej przyda, no bo ja tak czy inaczej nie wykorzystam tej energii, bo to dwa energii, a ja mam za daleko do ultów jakichkolwiek.
Dobra, no to dla Lektala daję ten screen, I guess.
To ile dostaję? Trzy?
Trzy garda i dwa energii.
Dobra.
No to co, Pilar we mnie i w tego, w Dawida, I guess? Jak bardzo chcesz go rzucić, bo i tak ci się zmarnuje.
Okay. Najpierw rzucę ten elektro. Mogę znowu elektro na Dwalina dać?
Możesz, no już jest Geo, no chyba że coś tam Lektra chciał coś robić.
Nie, ja nie chciałem, ja chciałem tylko wywalić burno z ręki.
No to, no to, no to znowu trzy.
Ale na jakiej zasadzie? Musisz, musi być albo Hydro, albo Cryo, żeby móc Berna wywalić.
Kuźwa! Przeczytaj, co robi Solar Izo- Izomata!
A poza tym, ja wcześniej rzucałem Cryo na Dwalina, więc też mogłeś z tego korzystać.
Przeczytaj, co robi Solar Izomata.
Dobrze, ale ja mówię, że wcześniej też rzucałem Cryo na Dwalina.
To leci, leci to elektro, czy nie?
No tak.
Robi jakiś damage, czy nie?
Tak, no jeden Dipsa z tego i dwa z reakcji.
Okej. Ja dostaję tego shielda, czy nie?
No jeszcze nie rzucił Pilarem.
Dlatego się pytam.
No jeszcze nie rzucił, no.
Dobra, czyli Pilar na was, tak?
Nie wiem, czy go...
Na Lorta i na Dawida.
Czyli trzy.
Dwa.
Dwa?
Tam jest trzy.
Czy Shielda trzy?
No to, <laughs> no to się pytam, ile shielda.
Już, koniec, wszyscy.
Nie, tak.
Mhm.
Wojtaszek.
Dobra, to resetuję
No tak.
No to
rękę.
Tak.
kostka ci umiera.
Okej.
Musimy wyznaczyć damage Dwalina zaraz, tak?
A nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Yy, when you remove all, deal two damage for each remove to one enemy. Właśnie nie wiem, jak to zrozumieć. Czy mogę wybrać cel, czy, czy wszystko w jednego pakuję? Ale chyba w jednego wszystko muszę wpakować.
No chyba tak, no.
No to tak czy siak kostka umiera, no.
No to już pozbyłem się.
Ja mam jedną useless kartę na ręce. Dobra, wszyscy dobrali kartę?
Mhm.
Czekaj.
Nie. Muszę przeszaflować swój discard. Jedną dobiorę, co i tak dobiorę.
A, okej, mam jedną kartę tylko.
Okej, może być.
Już? Wszyscy,
Stałem
Eee,
wszyscy, pięć, wszyscy pięć kart?
Berna.
tak.
Okej. No to rzucamy. Uwaga, leci. Skoro jestem najbardziej szczęśliwy w tym kurde zgromadzeniu.
Tak.
Dwa. No to wszyscy, dos wszyscy dostajemy pięć damage'a i jeden shielda za każdego gracza, czyli cztery shielda.
Dwa, no to pięć damage. Jeden shield od nowy sobie.
Czyli zero mi zostaje i tutaj tracę trzy.
Uff.
Czyli za, za dwa dostaję, czyli siedem. No jak komuś został jakiś shield, no to zrobić go.
No tak, a mi zostało trzy życia.
Ogólnie straciłem jeden dipsa za Berna.
No ja też, ja też straciłem wcześniej.
jeden H P za Berna straciłem.
No to w momencie wciągnięcia.
No dobra, to ja muszę
Jak miałeś, czyli przed, przed, czyli przed, czyli przed uderzeniem Dwalina.
W sensie no guard... Nieważne, no bo i tak jakby stracę jeden, bo miałem pięć garda, walną mnie za pięć, tutaj jeden.
No tak. Czyli lecimy, tak?
Dobra, jakby co, mogę wam dwa razy striggerować Pyro, jeśli chcecie jakieś reakcje robić.
E, no ja bym znowu chciał mu Cryo zdjąć shielda, nie?
A dobra, ktoś może, mu, ktoś może narzucić jakiś inny element?
No to mogę mu narzucić Pyro.
No to bij.
To Pyro, Pyro trzy garda dla mnie i Pyro leci na niego.
Mogę mu narzucić Anemo i Geo.
Spyro? No to dobra, to teraz tak. Tylko czekaj, masz jakąś damage'ującą kartę?
Ja?
Chociaż nie, bo to jest target. Możesz go stargetować?
No już go stargetowałem przed chwilą.
Ale czy czymś innym?
Mm, czekaj. Mm, dwa damage'a mógł mu zadać.
No to okej, to dobra, to teraz tak. To teraz ja go atakuję tą tym.
Cztery damage'a, przepraszam.
No dobra, no czymkolwiek, po prostu żebyś go tylko stargetował. Czyli teraz ja go biję z, za kraja.
Tylko za cztery, cztery damage'a przepadnie.
Mam screena w tej turze jak coś.
Czyli to rozwala. Dobra, i teraz tak. Ile tu masz życia? Cztery.
Dużo. Ja mogę jeszcze elektro nałożyć takie z dupy totalne, jak chcecie coś robić.
No to jest... Dobra, czyli Elektra teraz go uderz.
No to uderzam go za cztery.
No to poddać się za trzy i dwa energii sobie dodaj. Po prostu, po prostu za trzy?
Mhm, cztery walę go.
Nie, to uderz go...
Tego wali cztery, tego wali za dwa wtedy.
No właśnie, tego za dwa uderzyłeś.
No nie, deal two damage to element in your zone. If you have at least two guard, mam trzy guard, you deal cztery damage instead.
No ale cztery minus dwa
Ale,
No tak,
tarczy.
ale on ma, to ma dwie tarcze.
tak, tak. No tak, no to ja go, ja go walę za cztery, a to, że on ma tarczę, to już jego sprawa.
No ale to musisz to uwzględnić.
No tak. No bo nie, nie wiemy, czy...
Ja wam tylko mówię, ile ja walę.
Nie, nie wiemy, czy Pierce, czy nie.
No to walisz go za dwa.
Dobra, kartę. To jest useless karta.
Jak przeciwnik w A O E ma tarczę, która absorbuje dziesięć tysięcy damage'a, a ty walnisz dwadzieścia tysięcy krytyka, to nagle się pojawi, że zadajesz dwadzieścia tysięcy damage'a.
Dobra, wiesz z tyłu.
Nie.
Rozwalcie mu tą tarczę.
No, mogę nałożyć jeszcze jednego burna, jak coś chce rozwalić tarczę.
Poczekaj, poczekaj, to ty był... Poczekaj, ja sobie, z... ja się zastarczuję po prostu i nałożę mu elektro.
Pyro. Mhm.
I wtedy jak mu nałożysz pyro, to chociaż over, tego overhita dostaniesz na rękę.
Mm, do discarda.
No, no ale... Tak, ale dostaniesz chociaż overhita.
No do... Dobra, to bierz ten.
Czyli co jest robione?
No, chłop ma elektro.
I tyle? Po prostu elektro?
Tak.
Okej.
Rzucam burna. Kolejny tarczę.
Czyli jeden mniej. I to nie zadaje damage'a, nie?
Mm. Nie.
No.
I ciągnę overhita, tak?
No do discardu. A, no i w sumie ja dostaję jeden energii, bo ten kwiatek cały czas stoi.
Tak. Mm.
No to ma jeden tarczę i elektro na sobie. Znaczy nie, nie ma elektro, bo ten odpalił.
No właśnie, nie ma już.
No to ma jeden tarczę.
I teraz jakby ktoś jeszcze tą tarczę jedną zbił,
Jeśli ktoś nałoży, jeśli ktoś nałoży jakiś efekt, to mogę Pyro striggerować, albo mogę dać
No ja nie mam jak.
Ja nie mogę zbić tarczy, ale mogę nałożyć reakcję.
Pyro.
to wtedy ja mu, ja mu, ja mu kurde odpalę X D na twarz w postaci cztery damage'a po prostu, plus cryo i potem jeszcze ult Euli walący go za osiem.
To ja mogę pa Pyro na niego.
Dobra, to ja mu zrobię tak. Ja mu zrobię najpierw Anemo, potem Geo.
No.
On nie może być Anemo.
Czyli on nie może być Anemo.
Nie, nie może być Anemo.
Okej, gdzie mi karta zniknęła?
Położyły się. No.
No to nie mogę w takim razie apply'nąć reakcji.
No to Geo możesz.
Chyba że najpierw, że najpierw apply'nę Geo, a, bo chcesz tylko jedną, tak?
Nie, ja chcę, żeby ktokolwiek zrobił jakąkolwiek reakcję na nim, żeby tą tarczę zdjął.
To, no to ja robię Geo, no.
Czy ktoś może to przebić?
Po prostu geo, czy z jakimś damage'em?
To ja mogę kaboom walnąć i to ja
Geo i jeden Dipsa.
Ale po prostu czy Pierce?
triggeruję... Ja?
Pierce?
Pierce.
Okej.
Dobra, ja teraz atakuję e, ten...
Jasne. I wydrowałem, że ja dostałem dwa Dipsa.
Uff.
Apply, applyuję Pyro do niego.
No to
Zbijam mu tarczę.
No to, to zbierze tar zbierze tarcza.
overhita sobie dajesz.
Całe dwa H P.
E, e, I spenduję jeden energii i zadaję mu cztery damage'a piercing.
No to już nie ma znaczenia, że jest piercing czy nie.
No teraz to już nie ma znaczenia.
A nie mogłeś tego poprzedniego obrócić po prostu?
Nie no, bo to jest jakby dwa.
Ale bije mu cztery, więc dobierasz jeden, a stary... Yy... No dobra, nieważne.
Nie no, bo wtedy bijesz jakby za trzy.
Yy... Mm... Dobra, i teraz tak. Czy ktoś jakieś reakcje jeszcze chce robić? Bo mogę mu dwa razy Cryo nałożyć. Jak chcecie swoją reakcję wykonać.
Ja już... Ale to już tarczy mu nie rozwalamy, tak?
Nie, no bo dlatego Cryo jest useless.
Czekaj, to ile on ma w ogóle? dziewięć, osiemnaście,
Ja ogólnie w tej turze muszę sobie dać garda z, e, z pilaru.
No.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem.
I muszę sobie dać garda ze screena, bo padam, bo mam dwa H P.
No dobra, to tak zrób.
Czekaj, to to można tak.
Ze screena i tak musisz sobie dać, no bo tak nie masz wyjścia jakby.
No tak, no tak. To tak, ale no mówię, że z pilaru muszę.
Czekaj, ile on ma?
No dwadzieścia takich musi być.
dwanaście.
Takich żetoników potrójnych.
Z dziesięć.
A jest ich dopiero dziesięć.
Okej.
Dopiero połowa H P mu zeszła.
Nie no, bo ja teraz się zastanawiam, czy zadać mu jakby więcej damage'a, czy sobie energię dodać.
Ty się najpierw zacznij.
No nie mam jak.
No to się wylecz.
Ale też nie mam jak. Mogę mu po prostu...
No to masz problem.
Ja, ja mogę się zashieldować.
Mogę mu, mogę mu zadać ten... Mogę mu zadać pięć damage'a.
No to, no po, poczekaj, poczekaj, to ja mogę mu nałożyć Cryo, ty użyjesz Chichi z overheatem i sobie dwa energii odzyskasz.
Ja ci mogę dać...
No, ale tylko właśnie się zastanawiam, bo jak to ulepszę, to ona zadaje wtedy pięć. Tylko nie odzyskuje energii.
No to...
Mam sześć garda do rozdania, jak coś.
A nie, a nie, odzyskuje energię.
No tak, dostajesz energię i walisz pięć damage'a, jeżeli ma cryo.
Dobra.
No to, to jest taki upgrade, że nic nie tracisz, jak go wykonujesz.
Dzięki bardzo za tego zrajdika. Witam, witam.
Czyli mogę mu nałożyć ile? Dwa damage'a plus cryo i ty potem robisz swoją Chichi.
No to okej.
Poczekaj, czyli ja używam cztery energii znowu na ulta Euli. Używam tej karty, robię mu dwa damage'a plus cryo na nim
No damage'a.
i cryo.
Kryję w ryję.
Do Wojtaszka poleciał.
I ja sobie dodaję dwa tokeny cryo z racji tego, że taki jest ult Euli.
Czyli ja teraz Chichi atakuję.
A na co się to tylko nie kryje? Czekaj.
Czyli za piątkę i dwa energii sobie odzyskuję.
Nie.
A nie używasz overheata jeszcze?
A. Okej, okay, tak to działa.
Żeby go za osiem pacnąć?
W sumie? To sobie mogę. Dobra, no to leci to. Poleci też to. Czyli cztery karty.
To. Tylko nie wiem, czy warto było drugiego używać, bo nie masz już A P zupełnie.
Trzy. Cztery. Jeden damage'a sobie zabieram. Ale wystarczy mi.
Nie wiem.
Czyli tam było? To to jest trzy damage'a, czyli sześć.
No to, no osiem. Zamiast pięciu walisz go za osiem.
Osiem. A nie. Nie, czekaj. Trzy. Sześć. Czyli za jedenaście.
Dlaczego za jedenaście?
No bo trzeci bije za pięć.
No, plus trzy. To jest osiem.
No i, no i drugie trzy, no bo drugi overhit.
A, że dwa overhity, dobra, w ten sposób.
No tak. To jest jedenaście. Czyli trzy, sześć, dziewięć i plus dwa, czyli to.
Mm. Uuu, ale ta w sumie, ta, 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 ta kurde Keqing ci wyszła teraz i możesz sobie jeszcze dwa energii dodać i byś miał pięć. Czy masz jakiegoś ulta na pięć? Masz Qiqi.
Nie mam Qiqi właśnie. Dlatego powiedziałem, że właśnie to, to, ten, że nie ma znaczenia. Czyli ile to jest?
To możesz jeszcze raz użyć overhita.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście.
dwanaście.
Czyli jak użyjesz overhita i tego yy, walniesz yy, tą, to zrobisz, ja nałożę jakby jeszcze raz mu cryo, to wtedy ty wykonasz el- elektro, to wtedy ty walisz za trzy plus trzy plus dwa, czyli walisz go no za osiem po prostu i dostajesz dwa energii.
Za osiem i trzy energii.
A, no tak, bo jeszcze lekcja elektro, no.
Bo elektro.
Za osiem plus trzy energii dla siebie robisz wtedy.
No.
Tylko poczekaj, to ja go walę znowu za dwa, tak jakby, i nakładam mu cryo.
Ale już... A to Cryo mu ściągnęliście, czy... Nie, nie, bo ci nie ściąga Cryo. On już ma Cryo.
A, to, no to możesz, możesz tego użyć teraz w takim razie.
Ogólnie jak
No.
jak ten, jak ktoś by applynął Geo na niego, ja już sam nie mogę, to mogę zadać dziewięć z ulta Ningguang.
Jaka była moja ostatnia karta?
No to Albedo X D.
Herald.
Yy, o fuck.
Herald był ostatni.
Yy.
Ja mogę ryzykować, próbować kostką, ale...
Tylko Heralda muszę wyciągnąć.
To jeszcze można poczekać turę, no nie ma co ten.
A... Gdzie jest Herald? Tu.
Czyli co, rzucasz tą yy, Keqing.
Czekaj, bo ja nie pociągnąłem kartę. Raz, dwa.
A musiałeś pociągnąć?
No bo wyrzuciłem tego, Overheata.
A, overhita, dobra.
Czyli leci to.
Czyli Keqing i to jest osiem wtedy, tak?
osiem i trzy energii.
Zdejmujesz cryo z niego.
Tak. Czyli trzy, sześć, osiem.
I teraz ja mogę wejść na niego znowu za dwa damage'a plus cryo nałożyć. Chyba że ktoś chce coś innego ustawić sobie. Ktoś coś, jakaś reakcja?
Ja już, ja już, ja już nie mam tego, nie mam A P.
Yy, ja mogę rzucić na niego...
A nie masz kart bez kosztu? Nie masz.
Nie.
Nie, ja nie mogę nic na niego rzucić.
A, no i w ogóle Berna sobie ściągnij, no bo on miał cryo na sobie, nie? Albo
Ja mogę?
Ale to nie...
zaraz będzie się nałożę mu kolejnego w ten sposób.
No, no to w tym sensie.
Ja mogę?
Co? Co możesz?
Ściągnąć Bernę.
No tak, no za, za każdym razem jak mu nakładamy cryo, możesz Berna z niego ściągnąć.
Przecież nałożyłem. Przecież ja nałożyłem Cryo właśnie wcześniej. No ja też mogę jeszcze nałożyć Cryo, jak ktoś potrzebuje.
Elektral, zdejmij tego Berna.
Gioberna.
No z ręki.
Nie.
Do trashu, nie do discardu.
To traszu.
No okej.
Traszuj go.
Dobra, czyli nikt nie ma żadnych reakcji, tak?
Nie mówię, no ja mogę Cryo narzucić.
Ja też mogę, nawet muszę.
Albo ewentualnie...
Ja już nie...
Al, nie, mogę, mogę ewentualnie Pyro.
Jak Anemo nie mogę, to nie mogę.
Mogę Pyro strzelić.
Yy, no to czekaj, to ja mu nałożę Cryo znowu, a ty sobie zrobisz pyro, żeby mieć overhita.
I jak walniecie elektro na niego, to ja
Okej.
Nie mamy.
mogę zadać pięć dipsa.
Nie mamy elektro. Chyba że, czekaj, poczekaj. Yy... Mogę sam na... ale to nie chce mi się energii marnować, to walić to.
Ja mogę w teorii z ulta swojego Lisy nałożyć elektro i ten, ale nie wiem, czy to jest worth. Ile on ma H P jeszcze? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, czternaście.
Ja mu na końcu tej tury walę za osiem jeszcze jakby co.
Okay. siedemnaście.
No to zabijemy go jakoś.
W sensie ode mnie liczcie, że on już ma minus osiem H P, tylko on jeszcze tego, to jest niewykonany jeszcze.
Czyli dziewięć H P trzeba mu zabrać.
Jak ma, jak ma siedemnaście tych za trzy, no to trzeba mu zabrać dziewięć i Delert mu zabiera osiem, tak?
Tak. Nie no, ty, ty już ma siedemnaście?
No
No tak.
No,
trzy, sześć, dziewięć, dwanaście.
No dziewięć damage musimy mu zadać.
no to on już ma teraz dziewięć H P. Ja mu na koniec tej tury walę osiem, czyli jemu jeden H P zostaje.
No to jeden H P.
Chyba oszukaliśmy tutaj, ale dobra. To ja mogę mu zadać z tego, no.
Nie no, czemu?
A. Bo co prawda nie aplayuję Anemo, ale dwa dipsa zadam, no.
No dobra, no to dwa damage'a.
No to wygraliśmy w takim <laughs> razie.
No to okej. No to dawaj te dwa damage'a i...
Coś musieliśmy oszukać, ale...
Nie no, czemu?
No i oficjalnie kończymy turę?
Jak wszyscy skończyli?
No ja nie mam A P, więc X D.
Bo to jest na końcu, to jest na końcu naszej tury, tak?
Znaczy no, ja, mo ja jeszcze, ja jeszcze mogę dać screena i, i komu pilar, ale no to najwyraźniej nie, nie jest potrzebne, zakładam, tak?
Tak, na końcu naszej.
Nie no, jak umieram, to... Znaczy jak to jest na końcu naszej tury, no to...
Nie wiem ile wy, nie wiem jak wy tego dipsa tyle zadaliście.
No, overhitami.
Ja nie miałem kart, które robię.
Overhita używał. Trzy overhity Dawid użył w tej turze.
Overhitami.
To jest dziewięć dipsa samo z siebie.
No tak.
To są trzy tokeny już. A jeszcze on walnął Chichi za pięć. Potem jeszcze walnął Catching za trzy plus kolejne dwa z reakcji Elektro.
Czyli, czyli kolejne pięć.
No.
No Wojtaszek nie śledzi gry, no patrzę na swój stół i tyle.
Więc, więc w tej turze Dawid mu wywalił dziewiętnaście damage'a tak po prostu.
No tak. Tylko mówiłem gromadzić te overhity, bo to jest potężne. Na Final Bossa to jest kurde big damage.
A ty w ogóle, Wojtaszek, ty, jak, ty chociaż jednego dasha użyłeś?
<laughs>
Użyłem jednego.
Ale no nie miałem teraz w ręce akurat.
No to możesz zawsze ulta Xiao <laughs> użyć.
Mogę, no mam cztery dasze w tym, w swoim deku.
I takie poświęcić to jeden H P, żeby zultować Xiao, dobrać dwie karty i tam będzie kolejny dash w środku.
No tak, no mógłbym to zrobić, gdybyśmy potrzebowali.
No dobra, no tak czy inaczej jest koniec.
No tak czy siak, to chłop, chłop, chłopowi zostało tam y, siedem H P, a ja mu walę za osiem, więc on umiera, elo Benz.
Kończymy. Więc kończymy oficjalnie turę.
<gasps> Tak.
Dociągając karty. Ja sobie, kurde, Berna oczywiście muszę pociągnąć na rękę.
I, umie i, i umierasz, Jelo.
No dokładnie.
<laughs> Koniec.
No w sumie, jeżeli ktoś miałby jeden H P i dociągnął tego Berna, no to w sumie G G.